Wspólnie z Agnieszką Kozak odkrywamy smaki regionalnych wypieków. Widzowie zapamiętali ją jako prowadzącą program Słodko i Wytrawnie. A dziś w poszukiwaniu słodkich inspiracji odwiedziła urokliwy dom Karoliny Wajdy.
Karolina Wajda to oczywiście konie. czterdzieści minut od centrum Warszawy hoduje te absolutne cuda. To jest ogier, ja się go trochę boję, więc chyba po prostu pójdę do kuchni. Dzień dobry.
Cześć Agnieszko, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry. <laughs> Tak.
Aga, przekrój to jabłko proszę obie, żebyśmy już tutaj dopełniły do końca, a ja tymczasem zajmę się zrobieniem kruszonki.
Dobrze.
Trudno mi tutaj precyzyjnie powiedzieć, jakie to będą ilości, bo ym, zawsze...
Wszystko robisz na oko.
Dokładnie. Tak.
Bo to są jabłka pod kruszonką.
Tak, przede wszystkim my mamy tutaj mnóstwo jabłoni w, w ogrodzie. Aha, jeszcze jedna rzecz, warto też dodać nawet do słodkiego ciasta szczyptę soli.
Tak?
Tak dla smaku.
Bo to wyciąga słodycz, prawda? To jest najmniej.
Więc to pomieszanie jest bardzo, bardzo, yy, bardzo miłe i dobre.
Babcia mnie zawsze uczyła, że kruszonka powinna być drobna, ale jako dziecko kompletnie tego nie, nie rozumiałam, bo najbardziej lubiłam tak naprawdę te wielkie.
Te grube kawały wspaniałe, tak.
<laughs>
Też się zgadzam. Pomożesz mi? Upaćkamy się obie.
Oczywiście.
Wartością dodaną tego, tego przepisu jest właśnie cudowny zapach w kuchni i w domu, który się rozchodzi.
Tak. Mm.
I to zaraz wkładziemy do piekarnika na czterdzieści pięć minut. Tymczasem mieszamy nasze ciasto drożdżowe. Zobaczymy, czy nam wyjdą, bo babeczki drożdżowe to też jest yy, sama przyjemność.
Wow. I specjalność pewnie tego domu, bo widzę stary przepis.
<laughs> Tak. Tłuste ciasto drożdżowe.
Tłuste. Rozpuszczamy tłuszcz, prawda? No.
Tak. Drożdże już nam troszkę wyrosły.
Piękny puch powstał.
Tak. To są takie bułeczki drożdżowe, które nie powinny być bardzo słodkie.
Jak się doda do ciasta drożdżowego za dużo cukru, to one po prostu automatycznie siada, prawda?
Naprawdę? To nawet nie wiedziałam.
Tak, tak, tak.
Piękny ma kolor, taki złocisty.
Piękny.
Święta kojarzą mi się zawsze z, ze, z zapachem świeżego ciasta, z zapachem.
Który notabene wydobywa się teraz z piekarnika.
Moja mama nawet napisała książkę kucharską, piecze cudowne, też nadzwyczajnie pyszne różne słodkości.
No. Lanie wosku w takim miejscu jak to, to chyba ma jakąś podwójną moc.
Oczywiście. I jest coś takiego w starych domach, że one mówią. Nigdy człowiek nie czuje się w nich samotny, ale na pewno też dużą bardzo rolę odgrywają w tym zwierzęta. dwadzieścia koni, siedem psów, pięć kotów, e, kury, gęsi, żółw, rybki.
Okej.
Pięknie, co?
Żadnych fanaberii w stylu skórki pomarańczowej, tylko i wyłącznie szczypta cynamonu
Tak, trochę leniwie żeśmy podeszły do tematu.
po mazowiecku, tradycyjnie i domowo.
Tradycyjnie.
Nasza przygoda w Mazowieckim skończona. Tym razem w poszukiwaniu super wypieków ruszam do Wielkopolski.